W piątek udostępniłem film z najszybszymi poddaniami w UFC. Jeden z widzów w komentarzu napisał, że były szybsze poddania niż te, które przedstawiłem. Postanowiłem to zweryfikować i rzeczywiście miał rację. Okazało się, że oficjalna strona ze statystykami UFC, z której korzystałem, nie uwzględnia kilku pierwszych gal, na których było parę szybszych poddań. Postanowiłem więc usunąć tamten filmik, aby nie wprowadzał w błąd, tym bardziej, że pierwsze miejsce się nie zgadza i nagrać kolejny z rzeczywiście najszybszymi poddaniami w historii UFC, a oto one. Numer 11. Scott Morris kontra Sean Doherty. Pojedynek odbył się na UFC 2 11 marca 1994 roku w Denver i była to dla obu walka debiutancka. Morris poddał duszeniem gilotynowym swojego przeciwnika w 20 sekundzie. Numer 10. Don Frye kontra Mark Hall. Panowie skrzyżowali rękawice na gali UFC w Alabamie w 1996 roku. Frye pokonał rywala dźwignią na Achillesa w 20 sekundzie. Numer 9. Dennis Holman kontra Matt Hughes. Zawodnicy zmierzyli się ze sobą 16 grudnia 2000 roku na gali UFC 29 w Tokio i było to starcie rewanżowe. Hughes szybko obalił Holmana, jednak został poddany z dołu dźwignią na staw łokciowy w 20 sekundzie walki. Po porażce rekord Hughesa wynosił 20-2. Obydwie porażki zanotował z Holmanem. Numer 8. Chas Skelly kontra Maximo Blanco. Panowie stoczyli walkę na UFC Fight Night 94, która odbyła się 17 września 2016 roku w Teksasie. Skelly rzucił się od początku pojedynku na swojego przeciwnika latającym front kickiem i obaj znaleźli się w parterze. Gdy wstawali do stójki, Skelly złapał głowę Blanco i poddał go do nieprzytomności duszeniem Anaconda w 19 sekundzie. Numer 7. Terry Etim kontra Edward Fololoto. Starcie odbyło się 5 listopada 2011 roku na gali UFC 134 w Anglii. Item poddał duszeniem gilotynowym swojego rywala przy obronie obalenia w 17 sekundzie. Warto dodać, że Terry Etim to zawodnik, którego znokautował Edson Barboza słynnym obrotowym kopnięciem pokazywanym w wielu highlightach. Numer 6. Marcus Aurelio kontra Ryan Roberts. Zawodnicy skrzyżowali rękawice 2 kwietnia 2008 roku na UFC Fight Night 13 w Colorado. Aurelio posłał swojego rywala na deski ciosem w stójce oraz poddał dźwignię na staw łokciowy w 16 sekundzie. Numer 5. Frank Shamrock kontra Kevin Jackson. Walka miała miejsce na gali UFC w Japonii w 1997 roku i była pierwszym pojedynkiem o pas wagi półciężkiej, która w tamtym czasie była nazywana średnią. Shamrock zdobył tytuł, poddając z dołu dźwignią na staw łokciowy Jacksona w 16 sekund.
Numer 4. Ronda Rousey kontra Cat Zingano. Pojedynek był walką mistrzowską i odbył się 28 lutego 2015 roku na UFC 184 w Los Angeles. Ronda poddała rywalkę dźwignią na staw łokciowy w 14 sekund, broniąc tym samym pas UFC po raz szósty. Numer 3. Justin Martin kontra Eric Martin. Starcie odbyło się na gali UFC 12 7 lutego 1997 roku w Alabamie. Justin pokonał Erika przez poddanie dźwignią skrętową na staw skokowy w 14 sekundzie. Numer 2. Joe Charles kontra Kevin Rosier. Zawodnicy zmierzyli się 16 grudnia 1994 roku na UFC 4 w Oklahomie. Charles zwyciężył z Rosierem w 14 sekund, poddając go dźwignią na staw łokciowy. Numer 1. Oleg Taktarow kontra Anthony Macias. Najszybsze poddanie w historii UFC miało miejsce na gali UFC 6 14 lipca 1995 roku. Taktarow poddał swojego rywala w 9 sekundzie duszeniem gilotynowym.
Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.